Prawie dwustu zawodników z dwudziestu trzech uczelni z całego kraju. Trzy dni zmagań o tytuł. To właśnie finał Akademickich Mistrzostw Polski w brydżu sportowym. Po raz pierwszy w naszym mieście reprezentanci Uniwersytetu Szczecińskiego staną do walki o zachowanie miejsca na podium.
Jesteśmy dumni, że do Szczecina pierwszy raz w historii zawitały mistrzostwa, akademickie mistrzostwa w brydżu sportowym. To jest uznanie dla działań naszej sekcji brydża sportowego, która osiąga ogromne sukcesy.
W ostatnich kilkunastu latach zdobyliśmy prawie czterdzieści medali. Aktualnie jesteśmy mistrzem kraju w kategorii uniwersytetów i wicemistrzem kraju w kategorii Open. Także w tym roku czeka nas trudna sztuka obrony tych tytułów.
Akademickie Mistrzostwa Polski w brydżu sportowym uważam za otwarte.
Jest to najważniejsza impreza i odbywa się w dwóch kategoriach, w kategorii par i w kategorii teamów, czyli jak sama nazwa wskazuje, pary to gra parami, a team to już jest drużynowe. Mo- Można robić klasyfikację miast, klas- klasyfikację uniwersytetów i to po prostu się sumuje zdobyte punkty, zarówno w parę, jak i w teamach i wyłaniani są zwycięzcy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że Zarząd Główny A Z S przyznał organizację tego finału Uniwersytetowi Szczecińskiemu. To nas wzmocni znacząco, zwiększy zainteresowanie brydżem i brydżem sportowym w szczególności wśród studentów, pracowników i mieszkańców regionu.
To ogromne wyróżnienie, duma, radość i nadzieja na medale naszych zawodników.
Jesteśmy dumni, że możemy gościć zawodników z całej Polski w naszej nowej siedzibie. Dla nas jest to przede wszystkim prestiż polegający na tym, że tu właśnie w Szczecinie, na ziemi zachodniopomorskiej odbywają się zawody rangi ogólnopolskiej.
To najlepiej świadczy o tym, jak środowisko akademickie jest aktywne. Wielkie podziękowania dla pana rektora, dla uniwersytetu, dla samorządu województwa. Ministerstwo będzie wspierać tego typu aktywności. Rektorów i samorządy uczelni będziemy namawiać do tego, ażeby coraz więcej pomysłów nam przedstawiali i coraz więcej tego typu imprez, żeby się odbywało.
Rywalizacja była zacięta. W, w teamach no, jesteśmy mistrzami z tamtego roku, zatem no, zakładaliśmy, że będziemy w czołówce. Udało się całkiem bezpiecznie wygrać, e, bez większego stresu. W parach lekkie zaskoczenie. Było momentami nerwowo, ale na koniec na szczęście wystarczyło, żeby wygrać.
To są w zasadzie moje, mimo tak długiego stażu na tych zawodach, pierwsze medale, które przywożę, więc czuję ogromną dumę i ogromny zaszczyt, że mogłem reprezentować Politechnikę Warszawską.
Z dumą wracam do uczelni, nasza drużyna zagrała bardzo ładnie. Liczyliśmy na medal przyjeżdżając, bo faktycznie mamy bardzo mocną drużynę. W przyszłym roku będziemy walczyć, mam nadzieję, że się uda jeszcze poprawić ten medal.
Nie zaczęliśmy dobrze te, tego turnieju, ani w parach, ani, ani w teamach. Po prostu pięliśmy się prężnie do góry. Myślę, że powinniśmy celować w, w taki podobny worek medali. Ciężko będzie to poprawić.
No, do samego końca nie byliśmy pewni, czy będziemy na podium, natomiast walczyliśmy z całych sił. Chcielibyśmy w kategorii Open za rok ponownie stanąć na podium.
Wielkim zwycięzcą okazał się Uniwersytet Warszawski, wygrywając w klasyfikacji generalnej uczelni, w turnieju teamów oraz turnieju par. Uniwersytet Szczeciński również zajął miejsce na podium, zdobywając srebro. Serdecznie gratulujemy wszystkim zwycięzcom.